Szlachcic. Jestem rusznikarzem pracującym od wielu lat w Anglii, w Birmingham. Mam tutaj własny warsztat i staram się, jeśli tylko mam okazję, przechwycić w sensie informacji, zdjęć, wiedzy na temat wyjątkowo ciekawych egzemplarzy broni palnej myśliwskiej, sportowej, skonstruowanej w Anglii. I od czasu do czasu trafia się perełka. Otóż mogę Państwu zaprezentować wyjątkową rzecz. Jest to karabin sportowy skonstruowany przez inżyniera Jurka, sławnego polskiego konstruktora broni, który pracował przed wojną w Polsce. W czasie wojny pracował tutaj w Anglii. No i po wojnie też do samej śmierci pracował tutaj w Birmingham, mając własny warsztat. Wcześniej pracował w fabryce broni, był konstruktorem i prototypową konstrukcją. Jest to karabinek sportowy z zamkiem dwutaktowym, skonstruowanym i wykonanym własnoręcznie przez inżyniera Jurka. Wielce ubolewam nad tym, że ten prototypowy egzemplarz nie znajduje się w polskich zbiorach, ale trudno, postaram się chociaż zgromadzić trochę zdjęć i informacji na temat tego kuriozalnego karabinku, który jest akurat w moich rękach.
How do you spell Jurek? Jurek? Jurek.
Moment. Jak widzicie Państwo, zamek jest dwutaktowy. Podobnego typu zamki używane są powszechnie w konkurencji biathlon.
Zamek dwutaktowy. I teraz pokażę Państwu jeszcze szczegóły. O. Piszę wyraźnie, że karabin wykonany przez inżyniera Jurka. Tutaj jest jego logo MJK i logo jego firmy. Jest to egzemplarz. Jest to egzemplarz numer 2, prototypowy. Inżynier Jurek zbudował tych karabinów 19 sztuk. Ten jest numer 2.